Kiedyś grono moich przyjaciół z Etiopii i Erytrei zaprosiło mnie na nabożeństwo zakończenia starego roku do ich kościoła. Ponieważ nabożeństwo było w języku Amharic, języku, którego ja nie rozumiałam, nie było to w języku Swahili ani w języku angielskim, więc uczestniczyłam w tym nabożeństwie, ale nic nie rozumiałam. Modliłam się z ludźmi, właśnie będąc w ciszy. Na koniec nabożeństwa kapłan zaprosił mnie, abym pozdrowiła ludzi właśnie, którzy zebrali się w kościele. Poczytałam to sobie za radość i powiedziałam kilka słów w języku Swahili. I po nabożeństwie zostałam zaproszona na przyjęcie. Głównym jedzeniem była ndżera. To jest coś w rodzaju naszych naleśników, która jest wykonana z mąki jęczmiennej. I po modlitwie kapłan wziął kawałek tej ndżery, tego naleśnika, umaczał w sosie pikantnym, bardzo dobrym i następnie włożył mi do ust. Zapytałam go, co ten gest znaczy. Wówczas usłyszałam, że tłumaczenie tego gestu jest takie: cieszymy się Twoją obecnością. Dziękujemy za to, że jesteś. Nie możemy wyrazić naszej radości właśnie z tego faktu, że Ty jesteś między nami i jesteś dla nas kimś bardzo cennym. No właśnie to jest ta radość. I w czasie tego posiłku, kiedy wszyscy cieszyli się, że właśnie świętujemy zakończenie starego roku, rozpoczęcie nowego roku, ja cieszyłam się jeszcze bardziej, jeszcze więcej, ponieważ zrozumiałam fragment Pisma Świętego z ostatniej wieczerzy, że w czasie ostatniej wieczerzy Pan Jezus wziął chleb i dał Judaszowi, włożył do ust.
I właśnie w ten sposób te kultury się zazębiają. Być może Pan Jezus chciał powiedzieć również Judaszowi: jesteś dla mnie kimś bardzo cennym. Cieszę się Twoją obecnością. Kocham Ciebie, nawet jeżeli Ty mnie nie kochasz. Nawet jeżeli Ty chcesz mnie zdradzić, ja cieszę się, ja Ciebie kocham. I Bóg każdemu z nas pragnie powiedzieć, że jesteś jedyny, niepowtarzalny, a ja Ciebie bardzo kocham.